Witam Was, moi drodzy. Tak jest, jak widzicie, mamy wiosnę. Pomimo że zrobiło się dość, dość zimno, ale mamy wiosnę, zioła rosną, wszystko rośnie. Więc dzisiaj tak zachęcająco chciałem Wam pokazać, jaki sok teraz najlepiej sobie robić, czego można używać teraz, czego mamy wszystkiego wokół, pełno, za darmo i na dodatek zdrowe, bez jakichś modyfikacji genetycznej w środku, bez jakichś sztucznych dodatków, konserwantów i nie wiadomo czego jeszcze. I przede wszystkim nie kosztuje Was to nic. Po prostu trzeba tylko wziąć, ruszyć się i iść to pozbierać. I to jest wszystko, co trzeba zrobić. A później można z tego już przeróżne rzeczy przyrządzić. Można zrobić sałatki, można zrobić soki, można zrobić smoothie. Mamy masę, masę możliwości, jak to można wykorzystać i polepszyć też i swoje zdrowie, uzupełnić swoje braki w organizmie, oczyścić swój organizm z różnych toksyn, ze wszystkiego. To wszystko mamy wokół nas. To wszystko nam natura daje. Wystarczy tylko się ruszyć. Także lecimy po różnych parę ziół sobie pozbierać i będziemy działać dalej. O, tutaj na przykład do sałatek czosnaczek idealny. Ma posmak po prostu czosnku. Zamiast kupować drogi czosnek, który gdzieś tam w Hiszpanii czy w Chinach wyrosnął na przeróżnych chemikaliach, wystarczy sobie zebrać po prostu czosnkaczku i można robić z niego, korzystać do sałatek, dodawać do różnych innych dań, można go dodawać. Naprawdę super roślina, wygląda troszeczkę jak pokrzywa. O nim kiedyś już wam film taki większy robiłem i po prostu czuć ten zapach czosnku, jak sobie go tutaj poruszacie, to poczujecie od razu, że czuć go czosnkiem. Stąd też nazwa czosnaczek, także sałatki idealne, różnych dań, wszystko można dodawać. Ale ja czosnaczku dzisiaj nie będę robić, ponieważ ja chcę sobie zrobić sok. Także ja idę po co? Po podagrycznik, moi drodzy. Podagrycznik to jest teraz takie zioło, które no po prostu trzeba znać, trzeba znać, trzeba zbierać i nic, tylko korzystać z niego. Podagrycznik jako pierwsze zioło oczyszczające na wiosnę, moi drodzy. Już jak go rozpoznać, jak go używać, to wam już naprawdę sporo filmów o nim robiłem. Wystarczy sobie wejść w playlistę zioła, tam wszystko znajdziecie, przejrzeć sobie to, bo tam naprawdę macie sporo filmów, które wam robiłem, także bardzo fajne nastawy, teraz taki oczyszczający. Nic tylko korzystać, zbierać. Rośnie go pełno. Póki mamy jeszcze tą wiosnę, ponieważ no jakby nie było we wiośnie, on jest najlepszy. Teraz ten moment jest taki, że to jest najlepszy moment, żeby z tych wszystkiego korzystać. Bo później wiadomo, robi się to już coraz starsze. Ja go zawsze jeszcze trochę przekaszam później. Jak on się robi już za duży, to on znowu nowy odrasta, żeby go mieć więcej.
I korzystam dalej z niego. Ale jak tak nie macie gdzie, w swojej posesji na przykład, no to korzystać teraz, póki on jest. Teraz można go zebrać praktycznie wszędzie. Także z nic tylko korzystać. Bo sobie wyobrażam, że pewnie nie pójdziecie gdzieś do lasu i nie będziecie przecież tam kosić, żeby wam na nowo odrósł. Także teraz jest ten moment, żeby z niego korzystać. I patrzcie, ja tutaj wyszedłem w jedno miejsce. I już praktycznie mam tutaj sporo rzeczy, których potrzebuję. Obok mamy mniszek. Też teraz najlepszy moment, żeby z niego korzystać. On jest jeszcze mega super soczysty. A do czego on jest taki dobry? Wątroba, moi drodzy. Wątroba. Oczyszczanie wątroby po tej całej zimie. Te wszystkie toksyny, które się tam zastały w tym nas. Po tym całym niezdrowym jedzeniu. Teraz patrzcie, jaki on jest piękny, świeżutki, soczysty. W lato on już taki nie jest. W lato on już jest taki bardziej suchawy. Teraz to jest ten moment, żeby z niego korzystać najlepiej. Oczywiście można też i w lecie z niego korzystać. Jak najbardziej, ale teraz on ma te najcenniejsze właściwości tutaj w środku. Do tego można jeszcze, oj, całą łodygę z kwiatkiem sobie też wziąć do środka. Też syrop, ostatnio wam przypominałem na karcie społeczności, syrop z kwiatów mniszka robić. Póki jest, bo kwiaty mniszka no to są tylko jeden raz w takiej ilości, później to się już takie niedobitki tylko zdarzają, które jeszcze gdzieś tam zakwitną. Także i co już mamy? Już mamy nasze stawy, oczyszczenie, wszystkie piękne, żeby funkcjonowały, już mamy naszą wątrobę. Teraz cyk, co, patrzcie, kawałeczek dalej, przytulia czepna. Poznacie ją po tym, że się czepia. To jest ta roślina, co się zawsze czepia. Ona zawsze ma jakieś wąty do nas i się <laughs> czepia. Nie no, po prostu ma takie listki, które się kleją. O, widzicie? Cyk, już się klei do palców. To po tym ją można bardzo łatwo wyczuć. Zbieramy teraz na sok, mega, mega. Na sałatkę już się nie nadaje, już jest za stara, ponieważ już się będzie nam mogła przełyk podrażnić i tak dalej, dlatego na sok. Na sok idealna. I do czego ta przytulia? Co ona znowu robi? Oczyszcza nam limfę, moi drodzy. Limfa, dokładnie. Nasza kanalizacja w organizmie, która jest zastana, powiększone węzły chłonne, tego typu rzeczy. To właśnie przytulia na to, żeby to wszystko fajnie ruszyć teraz i oczyścić z naszego organizmu. Kolejna rzecz, moi drodzy, pokrzywy. Dokładnie, pokrzywa. Teraz najlepszy moment, żeby robić soki z pokrzywy. Zróbcie sobie zapas. To jest teraz ten końcówka kwietnia i do tak gdzieś maj, jeszcze połowa maja ogólnie się mówi. Oczywiście później można też robić z pokrzyw jeszcze soki, Ale teraz jest ten moment, w którym można po prostu robić sobie ich na zapas. Pamiętacie film? Robiłem wam taki film wcześniej, w którym pokazywałem wam, jak zrobić z pokrzywy też sobie sok na zapas. Można używać takich woreczków na kostki lodu. Robimy ten sok, po prostu wlewacie go do tych woreczków i do zamrażarki. Później macie już na cały rok poporcjonowane, sobie kostkę dwie wyciągacie codziennie i możecie z tego używać. Do robienia soków takie na większą ilość, całą pokrzywę można zerwać z łodygą, ze wszystkim po prostu i można sobie robić z tego soki. Także nic, tylko korzystać. Teraz jest najlepszy moment na tą pokrzywę, żeby z tego po prostu korzystać. Tutaj do soku ja tego akurat teraz nie będę tutaj dodawać, ale tutaj wam robiłem też kiedyś film o tym, gajowiec żółty. To jest zioło, które też bardzo fajnie pomaga na choroby autoimmunologiczne. Teraz też go jest pełno, patrzcie, tutaj jest aż żółto gajowca. Tam cała kępa też jest gajowca, może podejdę ciut bliżej tylko. O, patrzcie. Wszystko gajowiec żółty. Nie mylić go z jasnotą białą, bo to nie jasnota biała. Gajowiec żółty jest po inną rośliną i ma troszeczkę inne zastosowanie. Przede wszystkim bardzo fajnie właśnie pomaga przy chorobach autoimmunologicznych, bo je hamuje. Po to też jest gajowiec żółty. Także tego można sobie zbierać i robić sobie herbaty później z tego, czyli nazbierać, wysuszyć i cyk, i macie później na herbatki. Kolejne zioło, które też na potęgę teraz jest, też kwitnie i też można z tego korzystać. Bluszczyk kurdybanek, moi drodzy. Bluszczyk kurdybanek. O tym też wam film robiłem. Różne metody, jak można go wykorzystywać. Starodawna pietruszka Słowian, którzy po prostu go używali zamiast pietruszki, bo po co kupować tą pietruszkę? Wiemy, że ona jest droga, kosztuje sporo pieniędzy i uprawa też zostawia wiele do życzenia, ponieważ jest to wiele chemikali na tym. Biedronka. Także można z tego sobie też jak najbardziej korzystać teraz i po prostu zrywamy bluszczyk kurdybanek i można go tutaj ładnie wykorzystać. O, tak wygląda bluszczyk kurdybanek. Ten akurat jest tutaj u góry lekko zaczerwiony. Taka lekka czerwień. Nie zawsze to jest. Czasem on bywa bardziej zielony. To zależy też od terenu, miejsca, w którym stoi. Ten akurat, jak widzimy, ma u góry takie czerwonawe listki. Charakterystyczne po tym kwiecie, które tutaj widzicie, takie malutkie kwiatki niebieskie, które są, to jest właśnie bluszczyk kurdybanek. Jak wejdziecie, tak jak mówiłem, w playlisty zioła u mnie na kanale tutaj, to znajdziecie tego dużo, dużo więcej, gdzie dokładnie pokazywałem, tłumaczyłem, jak te zioła wyglądają. Są to też zioła jadalne, które można jeść, normalnie jeść. Tak, o, cyk, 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 można je jeść. Także śmialutko Bez oporów można po prostu sobie zbierać i jeść i tego jest dużo więcej, ponieważ macie sporo filmów o ziołach jadalnych sezonowo, które też wam robię co miesiąc. Każdy miesiąc, w połowie miesiąca mieliście film o ziołach jadalnych, także my idziemy robić już sok teraz. Dobrze, no i co? Mamy tutaj naszego Mercedesa. Tak, to jest Mercedes. <laughs> A tu są hankle do ćwiczenia i to przy okazji mi tutaj teraz służy jako stolik tutaj do robienia mojego soku codziennego. Ponieważ no i tak tutaj wszystko zawsze sobie na zewnątrz robię. Obok są świnki, które zaraz resztki zjedzą, które mi zostaną z tego. Także nie muszę specjalnie biegać z tym na zewnątrz. Także ja sobie zawsze tutaj robię. Dlaczego mówię ten nasz Mercedes? Ponieważ ta wyciskarka z nami już jest chyba 5 lat, jak się nie mylę. Może nawet dłużej niż 5 lat. To jest naprawdę sporo, jeżeli chodzi o czas. Ani razu nie mieliśmy z nim jakiegokolwiek problemu. Cały czas chodzi. Nic się tutaj nie popsuło, nic się nie zepsuło, nic się nie zniszczyło, nic się nie połamało. Robiłem wam tutaj przeróżne testy tego wszystkiego. Pokazałem wam, jak można robić na przykład twarde kokosy. Gdzieś kiedyś wyciskałem, aronie wyciskałem, wszystko tutaj już po prostu wyciskałem, pokrzywę z tym. Nie znalazłem rzeczy, na której by ta wyciskarka nie dała rady. Także na wszystko działa. Dobra, teraz zaczniemy sobie najpierw od ziół, czyli ustawiamy ją na piątkę. Tutaj macie numery u góry. Do ziół, do twardych owoców piątka. Na miękkie rzeczy 0. Najlepiej gdzieś tak koło tego. Piątka teraz, ponieważ robimy zioła, czyli ustawiamy ją sobie na piątkę, włączamy i mielimy zioła, moi drodzy. Także najpierw zioła. Dlaczego najpierw zioła? Ponieważ później przeciskamy dopiero owoce, żeby resztę z tych ziół, które jeszcze zostały w komorze wyciskarki, przecisnąć dalej. Także lecimy.
Ale oczywiście najlepszy czas na zbieraj ziołowe to jest na rano.
Tak, dokładnie. Rano najwięcej soków, to jest fakt. Ja rano teraz akurat nie jestem, ponieważ ja nie jestem ranny ptaszek. Dlatego ja robię teraz po południu sobie sok dzisiaj, bo mieliśmy trochę spraw do załatwienia, troszkę roboty do porobienia. Także z rana czasu na to nie miałem, ale teraz jak najbardziej mam czas, więc można sobie tego nadrobić. Jak widzicie, sok nam już tutaj kapie i przede wszystkim w tym soku nie chodzi o to, żeby się tutaj opić teraz jak szalony tego soku, żeby całymi szklanami tego pić. Chodzi o tą esencję, która tutaj w środku jest. Oczywiście możecie sobie dodać więcej jabłka, więcej marchewki. Tym bardziej wtedy wam się smak zniweluje tych ziół, jak ktoś ich nie za bardzo lubi, to można sobie tak zrobić, dodać więcej. To nie ma problemu tutaj z tym. Ja dodaję po to zioła i korzystam z nich, z tych jadalnych, żeby uzupełnić braki w organizmie po całej zimie, żeby oczyścić swój organizm po całej zimie i po to, żeby nie wydać pieniędzy na to. Bo jakbym musiał iść teraz pokupić wszystko w sklepie, to nie dość, że mało co bym z tego miał, bo ziemie są wyjałowione, więc nie ma tam witamin, nie ma tam minerałów, nie ma tam mikro, makro elementów, wszystko jest w śladowych ilościach, ale za to co jest, cała góra chemii, która była stosowana na polach, a później żeby to zabezpieczyć. Więc ja wolę to po prostu tutaj pozbierać i z tego tutaj korzystać. Teraz jabłuszko do smaku. Możemy włożyć do środeczka, cyk. I teraz właśnie nam tu jabłuszko i ta marcheweczka wszystko ładnie przepłuka, które tam te soki zostały, bo widzicie, że leci dalej jeszcze zielony sok z tego. Pomimo, że już jabłko jest, czyli wszystkie resztki, które tam w środku są, zostaną przepłukane.
Jeszcze jabłko z tych takich lepszych jabłek. Bo jak wiecie, to dzisiaj jabłka często mamy zgnite w środku. A ogryzka zabierasz? <laughs> Okej. Ogryzek był najlepszy. <laughs> No ale dobra, podzielę się ze świnką. <laughs> Niech tak będzie. I na koniec jeszcze marcheweczka, żeby to wszystko ładnie przepchać. I teraz chwileczkę tylko poczekamy, aż sobie wszystko tutaj odkapie, przemieli i gotowe. Jak macie miękkie jabłko, to musicie wtedy go troszeczkę poluzować z powrotem na mniejszy numer. To było bardzo twarde jabłko, więc mogło zostać na piątce. Jakby było miękkie jabłko, to wtedy tutaj cofamy sobie troszeczkę. Przy miękkim jabłku bym dał na przykład na jedynkę. I wtedy jest super, ale że to było twarde, dlatego zostawiłem. Po to jest ta regulacja tutaj dodana w tej maszynie. No i co? I soczek mamy gotowy. Można sobie zapijać. Jeszcze coś tam kapie, można by zostawić, ale już nie chcę wam przedłużać. Pokażę wam o. I to jest najlepsze, co teraz możemy w tym czasie mieć. Co nas nic nie kosztuje, co można sobie zebrać samemu w ogrodzie i po prostu z tego korzystać, póki to jest dostępne. Także moi drodzy, do tego oczywiście jeszcze bardzo fajnie by było, jakbyście sobie kapkę oleju dodali, jakiegokolwiek, znaczy na pewno nie rzepakowego, <laughs> tylko jakiegoś dobrego oleju, na przykład może być lniany kapka, może być oliwa z oliwek kapka, troszeczkę, żeby przyswoić witaminy, które są rozpuszczalne w tłuszczach przede wszystkim, to jest ważne. Możecie oczywiście też wziąć łyżkę oleju kokosowego i sobie zagryźć przed albo po soku od razu. Także to można zrobić. Do tego możecie jeszcze dodać wody, żeby to na przykład rozcieńczyć sobie, jak chcecie, żeby było bardziej rozcieńczone. Możecie dać więcej marchewki, możecie dać więcej jabłka. To wszystko już tutaj jest kwestia smaku, możecie dać też inne owoce. Także to już wszystko zależy od Was, co tutaj do tego dalej, do tego dacie. Baza ziołowa, którą ja Wam pokazałem, jest taka. Oczywiście możecie też sobie inne zioła dozbierać, oczywiście jadalne, nie żadne inne, i z tego można korzystać. Także zdróweczko. O, jakie to jest mocne, ziołowe teraz.
Tak centralnie właśnie na wiosnę. Te zioła mają całkiem taki super mocny, aromatyczny smak, także to jest naprawdę coś pięknego teraz. Dobra, ja sobie będę powolutku tutaj chlapać dalej. Będę sobie pić, a dla Was, jak Was interesuje, to wyciskarka, ta, która tutaj już naprawdę bardzo długo z nami jest. Możecie to prześledzić przez wszystkie lata, przez te filmy, gdzie ją cały czas widzicie. To jest cały czas ta sama wyciskarka, gdzie po prostu no, ona nam cały czas służy. Także możecie sobie ją zakupić, bo jest sprawdzona przez nas naprawdę bardzo dobrze. Link macie w opisie tego telefonu, numer do tego sklepu też macie w opisie filmu włożony. Macie tam też kod zniżkowy, dzięki czemu możecie ją taniej jeszcze kupić. To wszystko w opisie znajdziecie. Kliknijcie sobie tutaj prawej strony dziubek przy ekranie, opis wam się rozwinie na dół i wszystko tam znajdziecie. A ja wam życzę miłego dzionka. Prost! <laughs> I zielony wąs na koniec filmu. <laughs> Trzymajcie się. Hej.